Gołębie pocztowe, od wieków fascynujące ludzi swoją niezwykłą zdolnością orientacji, odgrywały kluczową rolę w komunikacji na przestrzeni wieków. Ich zdolność powrotu do domu z dowolnego miejsca na świecie jest prawdziwym cudem natury. Dziś podczas swojej podróży jeden z tych niezwykłych gołębi zatrzymał się na chwilę, by napić się wody i odpocząć. W tej chwili zatrzymania widzimy, jak ważne są momenty wytchnienia, nawet dla tych, którzy pokonują tysiące kilometrów. Gołębie pocztowe, choć szybkie i wytrwałe, także potrzebują odpoczynku, by móc kontynuować swoją misję. To przypomnienie, że niezależnie od tego, jak szybkie i zapracowane jest nasze życie, chwile spokoju i refleksji są niezbędne. Po chwili odpoczynku nasz skrzydlaty przyjaciel znów wzbija się w powietrze, gotów kontynuować swoją podróż, przypominając nam o sile wytrwałości i nadziei.